Cześć, ja nazywam się Jakub Dudkowski, a to jest osiemdziesiąty odcinek Fighterkowa, program poświęcony grom z gatunku bijatyk oraz ich scenie. Dziś przede wszystkim mówimy o turniejach i zagranicznych, ale też o tym, co będzie się działo w najbliższych miesiącach w Polsce. A do tego zwiastun postaci Thuli z Invincible V S. Zapraszam.
You win.
Tydzień temu wspólnie oglądaliśmy zmagania w Tekkena osiem na turnieju The Mixup we Francji. Był to T W T Master i tam były mega, mega emocje. Słuchajcie, wygrał Europejczyk Tibetan grający Aską. W wielkim finale pokonał John Dinga. Trzecie miejsce dla Lowhigha, czwarty był Ilias i tutaj dla tych, którzy nie wiedzą, Ilias w tym sezonie nie może zdobywać punktów T W T z racji tego, że w zeszłym sezonie występował w złym regionie, czyli złamał regulamin, ale gdyby zdobył w tym sezonie punkty, no to miałby ich dość dużo. Piąte miejsce dla J D Sierra ex aequo z Manją, a na siódmym ex aequo Tekken Master oraz Pinia. W Street Fighter sześć wygrał Nephew, drugi był Problem X, a trzeci Hurricane. A w Guilty Gearze pierwsze miejsce Pata Chu, drugie miejsce Andros jedenaście, a trzecie miejsce Daseinologist. Klasycznie, chcecie więcej wyników? Klikajcie w link w opisie.
You win.
ESports World Cup ruszyło i teraz odbywa się turniej Fatal Fury City of the Wolves. W chwili, kiedy nagrywam ten film, top osiem się jeszcze nie zaczęło, ale wyniki na pewno podam w Fighterkowie w przyszłym tygodniu. Jeśli chcecie obejrzeć top osiem, no to zaczęło się ono właśnie dzisiaj o godzinie osiemnastej. Link w opisie.
You win.
W Fighterkowie najczęściej mówię o turniejach zagranicznych, no ale też zdarzają się czasem turnieje w Polsce. Tych w najbliższych tygodniach będzie naprawdę dużo. Zaczynamy od szesnastego sierpnia, tutaj odbędzie się turniej z okazji drugich urodzin Yomi. Oczywiście w Poznaniu będzie to turniej T W T Dojo. Tego samego dnia, no niestety konkurencja, odbędzie się spotkanie związane z bijatykami organizowane przez K R K F G C i oni też zorganizują u siebie wydarzenie szóstego i siódmego września, więc będzie ono tym razem dwudniowe. A na tym wydarzeniu odbędzie się turniej w, uwaga, Guilty Gear Accent Core Plus, więc jeśli lubicie Guilty Geara, pewnie przyjedziecie w ten weekend właśnie do Krakowa. A jeśli w pierwszy weekend września nie będziecie chcieli grać w Guilty Geara albo nie będziecie chcieli przyjechać na free play do Krakowa, no to może zainteresuje Was turniej w Tekkena w Bielsko-Białej organizowany w ramach Bielsko-Biała Gaming Festival. A cofając się na chwilkę do sierpnia, Muzeum Gier i Technologii w Białymstoku, podobnie jak w lipcu, będzie właśnie w sierpniu organizować turniej w bijatyki retro. Inicjatorem całego wydarzenia jest Narobianko, a wy możecie wybrać, jakie gry będą tutaj grane. Jeśli chcecie być na bieżąco z turniejami w Polsce oraz na świecie, a także dowiadywać się na bieżąco, jakie turnieje będą streamowane, no to zapraszam na mój fanpage na Facebooku Informator Bijatykowy.
You win.
dziesiątego sierpnia w Rijadzie odbędzie się pojedynek teamówka w Tekkena osiem zespołów Pakistanu oraz Arabii Saudyjskiej. Będzie to tuż przed finałami ESports World Cup. Ja już się nie mogę doczekać, a gdy tylko będę znał szczegóły streama, dam wam oczywiście informacje.
You win.
Najnowszy patch dwa zero trzy zero jeden zawitał do Tekkena osiem, a wraz z nim postać Fahkumrama. Na razie jest oceniana bardzo różnie. Niektórzy mówią, że jest bardzo dobra ze względu na zasięg, inni mówią, że jest dość zbalansowana, a jeszcze inni, że przez to, że wszystkie jego lowy są co najmniej minus trzynaście, no to jest kiepski. A co wy uważacie o Fahkumramie?
You win.
Thula to jedna z czterech potwierdzonych postaci w grze Invincible V S. Zwiastun tej postaci możecie zobaczyć na ekranie.
No surviving this! Here! Ready to bleed? This is over! Bleed! You're going to die. This is over! On it! Try harder! Predictable! Bleed! Watch out! Boom! I got this. Boom! Predictable! No surviving this! Coming in. Boom! Here's a taste of reality. The strong survive! You will not! Don't bother.
You win.
Czy lubicie anime? Czy lubicie bijatyki? Czy wiecie, jak pisze się słowo roster? Bo wiecie, jest też drugie słowo rooster, które ludzie czasem mylą, ale tym razem słowo rooster akurat przyda się. Rooster Fighter to manga, która teraz zostanie zaadaptowana do anime. Kogut, który walczy. One cock to save the world. Dosłownie. Zobaczcie, jak ten kogut będzie się bił.
この鳥さん、仁義でちゅ。
ついてくるな。俺はヘドが出るほどガキが嫌いなんだ。
捕まえてお説教でちゅ。
相変わらずね、刑事。
家畜の分際で俺とやろうって。面白いじゃねえか。すべての鍵はあの野郎だ。超絶、トサカに来るぜ。おお、ひー、ひゃー。
あ、ごめん。足が滑っ。
You win.
To wszystko na dziś. W Fighterkowie widzimy się za tydzień o godzinie osiemnastej, a jeśli chodzi o suchara, to będzie związany on z Invincible V S. Kiedy postać Thuli przegrywa, to co mamy? Ko Thulę. A gdyby trzymając się polityki przyjrzeć się temu, kto bardziej przypomina Thulę? Wcisło. No, guzik mi się wcisło. Dzięki, do następnego. Cześć.